Przedstawiamy najnowszą generację robota sprzątającego Roborock, model S sześć, będący przemyślaną ewolucją doskonale przyjętego modelu S pięć. W tym materiale przyjrzymy się zawartości pudełka oraz skupimy na zmianach, jakich dokonano względem poprzedniej generacji. Pierwsze, co rzuca się w oczy po otwarciu pudełka, to montowana do stacji bazowej podkładka pod mopa. Dzięki niej nadmiar wody, którą nasączony jest mop, po powrocie do stacji bazowej nie dostanie się na podłogę. W zestawie jest też dostarczona przez producenta instrukcja obsługi w języku angielskim, jednak egzemplarze z oficjalnej dystrybucji Roborock Polska wyposażone są również w instrukcję w języku polskim. W zestawie jest też dziesięć jednorazowych mopów. Jeżeli zatem nie masz ochoty prać mopa po każdym sprzątaniu, to nareszcie nie musisz. Jednorazowe mopy można swobodnie dokupić. Nie znaczy to jednak, że klasyczny mop wielokrotnego użytku nie znalazł się w zestawie, bo są aż dwa. Dodatkowe filtry mopa również znajdziemy w pudełku, więc nie ma konieczności kupowania ich osobno. Przewód zasilający, który podłączamy do stacji bazowej, nie zmienił się od modelu S pięć. Dodatkowy filtr HEPA, podobnie jak w modelu S pięć, również znajdziemy w zestawie. Podobnie jak w poprzednim modelu, pod górną pokrywą znajduje się pojemnik na kurz, w którym fabrycznie zamontowano filtr HEPA. Jego montaż i demontaż jest dziecinnie prosty. Tuż obok znajdziemy narzędzie, przy pomocy którego wyczyścimy szczotki. S sześć, podobnie jak poprzedni model, porusza się na amortyzowanych kołach, dzięki czemu pokonywanie przeszkód do wysokości dwóch centymetrów nie stanowi dla niego problemu. Konstrukcja szczotki bocznej została diametralnie zmieniona. Nie posiada już ona trzech, lecz pięć ramion, które wykonano nie z włosia, a z gumy, dzięki czemu skuteczność zbierania kurzu jest dużo wyższa. Udoskonalono również turboszczotkę. Do jej wykonania użyto miękkiego i bardziej elastycznego włosia amerykańskiej firmy DuPont, twórcy materiałów klasy militarnej jak Nomex, Cordura czy Kevlar. Jego gęstość zwiększono o dwieście trzydzieści procent, dzięki czemu sprzątanie stało się delikatniejsze dla czyszczonej powierzchni, podczas gdy jego skuteczność pozostała na równie wysokim poziomie. W technologię ruchomych zderzaków w porównaniu z poprzednią generacją wyposażono nie tylko boczną część robota, ale także moduł lasera, co wpłynęło na jego trwałość. Zmieniono też wygląd i ułożenie przycisków na korpusie.
Konstrukcja zbiornika na wodę nie została w znaczący sposób zmieniona, jednak na jego obudowie pojawił się suwak regulacji ilości wody dostarczanej do mopa. Dzięki temu nie będziemy mieć problemu z wyregulowaniem zbiornika dla różnych typów powierzchni. Sam sposób montażu mopa na zbiorniku oraz zbiornika na robocie jest intuicyjny i nie różni się niczym od tego znanego z serii S pięć. Stacja bazowa została zaprojektowana od nowa. Jest większa, a jej konstrukcja umożliwia teraz schowanie w jej wnętrzu przewodu zasilającego pod pokrywą znajdującą się w tylnej części stacji. Dzięki temu nieestetycznie plączące się przewody to już przeszłość. Roborock S sześć posiada pełną funkcjonalność modelu S pięć, a dodatkowo jest do pięćdziesięciu procent cichszy. Posiada aż czternaście typów czujników, które zapobiegają upadkom czy umożliwiają rozpoznawanie powierzchni, a dzięki rozszerzonemu interfejsowi aplikacji otrzymuje dodatkowe funkcje, jak rozpoznawanie pomieszczeń czy zapisywanie kilku różnych map lub pięter. Roborock S sześć dostępny jest na polskim rynku dzięki oficjalnemu dystrybutorowi Roborock, firmie Jamicon. Więcej informacji znajdziecie na stronie internetowej.